Polowe Studio Radia Zielona Góra. Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa dwa B.
Polowe Studio Radia Zielona Góra, czwarty dzień maja. Co było czwartego dzień maja? To Florian obchodził swoje imieniny, czyli kto świętował? Strażacy. A myśmy akurat z naszym polowym studiem Radia Zielona Góra przejeżdżali obok, jedziemy sobie, patrzymy, mówimy, przecież strażacy, zajedziemy, zobaczymy, czy są. Okazuje się, że są. Yy, Rafał Konieczny, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
To jest strażak, jak widać. Ja nie, ja tylko to tam po prostu tak, tylko że, żeby fajnie coś tutaj było. Yy, Rafale, zajeżdżamy, bo chcielibyśmy was zapytać, co wy robicie, jak wy nic nie robicie.
Generalnie pełnimy służbę dwadzieścia cztery godziny na, do-, na dobę, trzy zmiany służbowe. Codziennie o godzinie ósmej rano następuje zmiana służby, przychodzi nowa ekipa, świeża, wypoczęta, obejmują służbę, przejmują cały sprzęt, muszą wszystko sprawdzić, czy jest na swoim miejscu, czy działa i, i po przyjęciu służby przystępują do zadań codziennych. Służba trwa dwadzieścia cztery godziny, po dwudziestu czterech godzinach, e, następuje kolejna zmiana i mogą iść do domu, jeżeli, e, wszystko jest ok. W trakcie służby zadania codzienne, szkolenie, doskonalenie zawodowe, prace gospodarcze, no i oczywiście to, co najważniejsze, wyjaz-, wyjazdy do zdarzeń, wypadków, miejscowych zagrożeń, e, i pożarów. W tej chwili właśnie ekipa, dwa zastępy pojechały do pożaru ścioły w lesie, więc budynek opustoszał. Niemniej jednak, yy, został jeden kierowca, w razie gdyby było trzeba zadysponować dodatkowy samochód, yy, jest gotowy w każdej chwili do wyjazdu. Wspieramy się też jednostkami ochotniczymi, yy, którym bardzo dziękujemy za wsparcie i za codziennie niesioną pomoc, bo też, yy, nie ukrywam, że bez ich pomocy nasz, nasz potencjał, czyli ta, ta codzienna obsada w niektórych przypadkach byłaby no, niewystarczająca.
No dobra, ale powiedz mi to co, nawet jeżeli zrobicie te wszystkie rzeczy, no to chyba jest taki czas, że pogramy w ping-ponga, coś porobimy.
Jest tak zwany czas, jest tak zwany czas, y, wykonywania zadań, y, służbowych i cz-, tak zwany czas czuwania właśnie w godzinach wieczornych i nocnych. A jest możliwość, z racji tego, że służba trwa dwadzieścia cztery godziny, na przerwę pod tytułem przygotowanie posiłku, regenerację sił. W godzinach popołudniowych, jeżeli wszystkie prace gospodarcze zostały wykonane, nic się nie popsuło, niczego nie trzeba na nowo potrenować, bo, bo, bo sprzętu jest dużo i na co dzień musimy być z nim obeznani, to w godzinach popołudniowych jest możliwość chociażby, e, zadbania o swoją kondycję fizyczną, skorzystania z, e, siłowni, czy jeżeli infrastruktura obiektu danego akurat pozwala na to, e, wyjechania na zajęcia sportowe typu jakieś za-, z-, gra w piłkę nożną czy siatkówkę. A w godzinach typowo nocnych po dwudziestej drugiej czas czuwania, czyli można bo na to pozwalają warunki koszarowe, przycupnąć na łóżku, ale z tak zwanym jednym okiem otwartym, ponieważ w godzinach nocnych mamy sto dwadzieścia sekund, czyli dwie minuty na to, żeby od momentu usłyszenia alarmu wyjechać samochodami z garażu w pełni umundurowanym.
A w ciągu dnia?
W ciągu dnia jest połowa krótszy ten czas, czyli sześćdziesiąt sekund.
No żartujesz, no, no jak tak można?
Nie żartuję. Była okazja sprawdzenia, ale <laughs> się nie udało.
Jak sześćdziesiąt? No właśnie byłem, byłem, widziałem, że faktycznie był jakiś komunikat i nagle wóz wyjechał w ogóle. To to oni wszyscy wybiegli sobie z góry tutaj, zapakowali się i to już ubrani chyba, no bo tak, o tak o, w takim, czy, czy można się z tego rozebrać?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Jest czas
Chłopaki są tak wprawieni, że te ubrania mają przygotowane albo w wozach, albo przed samym wejściem do wozu i e, w zależności od tego, gdzie w danym momencie przybywają, jeżeli tutaj na poziomie zero, no to dobiegają do samochodu, jeżeli w, w części koszarowej, żeby szybciej znaleźć się w garażu, służy do tego ześlizg, była okazja skorzystać, zjechać, tak, także znacznie przyspiesza ten, ten, ten moment przemieszczenia się z, z koszarów do garażu, ubranie się w ciuchy, zajęcie pozycji w samochodzie.
zjechać, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Dzięki automatyce, którą mamy tutaj w tym akurat obiekcie, ten czas jest, powiedzmy sobie, dużo krótszy, ponieważ bramy automatycznie same się otwierają, nie ma potrzeby ręcznego otwierania bram. Po usłyszeniu alarmu brama zarówno wjazdowa na teren obiektu, jak i brama od danego pojazdu, który jest zadysponowany, otwiera się, sygnalizacja dźwiękowa, sygnalizacja świetlna uruchamiają się, samochody na, na drodze, na ulicy zatrzymują się, ponieważ jest czerwone światło wtedy, więc ten czas mamy, możemy wykręcić trochę lepszy czas.
A, to są takie wyścigi, że się ścigacie, że, że kto lepiej, to, to chyba to, to i, i to nie, nie są już te czasy, że Start dwieście nagle po prostu nie odpala, nie?
Nie ukrywam.
I co tu zrobić, bo, bo, bo się nie odpaliło.
Nie, nie, nie. Systemy podtrzymywania napięcia w akumulatorach w pojazdach i, i ciśnienia, bo pojazdy ciężarowe, więc odpowiednie ciśnienie w układzie hamulcowym powodują to, że praktycznie możemy wyjechać po odpaleniu, zaraz po odpaleniu samochodu. Natomiast ten czas potrzebny na dobiegnięcie do, do samochodu, zajęcie miejsca, ubranie się, no to jak mówię, sześćdziesiąt sekund w dzień, sto dwadzieścia w nocy.
Ale numer. Wiesz co, bo w ogóle to na poranku, który prowadzimy wspólnie w Radiu Zielona Góra z Pawłem Ptaszyńskim, mieliśmy pozdrowienia właśnie od strażaków, że a tu kiedyś przyjedźcie, odwiedźcie, no to właśnie jesteśmy i odwiedzamy, bo, bo, bo byłem ciekaw, co wy tutaj porabiacie, kiedy nic nie robicie, a przecież takie czasy sobie się zdarzają. Powiedz mi, a tak bardziej od ludzkiej strony takiej, yy, no może nie, że prywatnej, nie, ale myślisz, że ten, że za mundurem panny sznurem?
Generalnie dziewięćdziesiąt procent moich funkcjonariuszy tu w jednostce są stanu cywilnego żonaci, więc myślę, że, że tak, że działa.
A, czyli, czyli działa, czyli działa. No to dobrze, to fajnie. Czemu chciałeś zostać strażakiem?
W moim przypadku głównie tradycje rodzinne spowodowały. Mój dziadek świętej pamięci był strażakiem, jego syn, mój wujek również strażakiem i to przeważyło przede wszystkim. No też gdzieś tam poniekąd zamiłowanie do, do, do do munduru, ale też do mm, takich nowinek technicznych. No, nie ukrywam, że mamy dużo sprzętu typowo technicznego. E, Zawsze mnie to ciekawiło, więc postanowiłem spróbować swoich sił w pożarnictwie. No, udało się. Służę w P S P już w tym dziewiętnasty rok.
I nie wzięło się to od Śmigusa Dyngusa.
Nie, nie, <laughs> absolutnie nie.
Śmigus Dyngus tu nie miał nic z tym wspólnego.
Nie, w moim przypadku nie.
Rafale, dziękuję za tą rozmowę, bo wiem, że jesteście zajęci, no bo trzeba pewnie coś tutaj jeszcze podziałać. Dziękuję za tą wizytę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i do usłyszenia na dziewięćdziesiąt siedem jeden.
Dziękuję bardzo, również pozdrawiam wszystkich słuchaczy. No, przy okazji czwartego maja, Dnia Strażaka, chciałbym również wszystkim strażakom i ochotnikom również życzyć wszystkiego dobrego. Tylu powrotów, ile wyjazdów i niech nigdy nie zagaśnie. To taki nieoficjalny toast <laughs> z okazji chociażby Dnia Strażaka.
Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Radio Zielona Góra.